No i nareszcie koniec ciężkiego dnia. Jesteś zmęczony, sfrustrowany i co robisz? Siadasz i jesz bez opamiętania. Sięgasz po paczkę chipsów, dzwonisz po pizzę albo zjadasz całą tabliczkę czekolady, żeby zaspokoić dzikie pragnienie. Znam to. Sam tak robiłem. Ale potem przychodzi poczucie winy, ciężkość i jeszcze większe zmęczenie. Jedzenie ma cię odżywiać, a nie być ukojeniem dla twojego stresu. Problem w tym, że mózg szybko się uczy, że jedzenie to nagroda. Chwilowa, ale nagroda. Niestety ma swoją cenę i nie chodzi tu tylko o wagę. Chodzi o twoją energię, samopoczucie, sen, a w końcu o relacje. Jak to zmienić? Zacznij od jednego małego kroku. Zamiast sięgać od razu po pocieszenie, zadaj sobie pytanie. Co naprawdę teraz czuję? Czego naprawdę potrzebuję? Czasem to spacer, rozmowa, ciepła kąpiel lub po prostu 10 minut w ciszy. Napisz w komentarzu, jak ty radzisz sobie z tym problemem. Jestem bardzo ciekaw twojej historii.